Tereny między rynkiem i Odrą przez całe lata pięćdziesiąte zionęły pustką. Znaczące przemiany przyniosła dopiero kolejna dekada. Na początku lat sześćdziesiątych na wschodniej pierzei rynku zburzono stary ratusz i wzniesiono kuriozalne bloki mieszkalne, całkowicie nieprzystające do zabudowy rynku. Wówczas także przystąpiono do realizacji kolejnej, zastanawiającej koncepcji urbanistycznej, zrywającej z tradycją rynku zamkniętego z czterech stron.
Wtedy już była koncepcja wybudowania szerokiej y, arterii prowadzącej do, do, do Odry.
Właśnie z widokiem na park zamkowy i kaplicę, zamek i tak dalej. A to, jak ja robiłem dyplom i o tym mówiłem w związku z historią architektury polskiej, profesor Gerkę był zresztą szefem katedry, jemu się też to spodobało. I, i bo to on sam stwierdził, że to będzie unikalna rzecz, że ten rynek nie taki malutki, jeszcze jest tak pięknie otwarty na zamek, prawda? I w związku z tym pilnowaliśmy, żeby tu już nic takiego nie powstało i te pawilony były takie niziutkie.
Najpierw powstały, powstały zabudowania po, idąc od rynku, po lewej stronie y, ulicy Odrzańskiej. Powstały bloki mieszkalne, jest ich cztery, oraz y, taki pasaż handlowy przy samej, przy samej ulicy, który oddziela jakby tą sferę mieszkalną od, od ruchu.
Zabudowa mieszkalna po parzystej stronie ulicy Odrzańskiej została oddana do użytku w roku sześćdziesiątym czwartym, podobnie jak sąsiadujące z nią nowe przedszkole. Pasaż handlowy zagospodarowywano przez kolejnych pięć lat.
Na którymś budynku y, chyba Sprawność miała swoją reklamę, którą niesamowicie przeszkadzała y, mieszkańcom, bo składała się z płyt i te płyty, jak był wiatr, waliły, tak że spać nie było można.
Otwarty równolegle plac budowy po wschodniej stronie ulicy Odrzańskiej przypieczętował los tamtejszego odcinka dawnych murów miejskich.
Tam zachował się ten mur bardzo fajnie, bo chodzi o to, że tu dosyć była szczelna zabudowa.
W średniowieczu te mury dochodziły do tak zwanej Bramy Odrzańskiej. Dawny Racibórz posiadał trzy bramy wchodzące w skład miejskich fortyfikacji. Brama Odrzańska pozwalała na komunikację między miastem i zamkiem. Zburzono ją w tysiąc osiemset dwudziestym ósmym roku z powodu złego stanu technicznego. W lipcu dwa tysiące ósmego odkryto jej dobrze zachowane relikty. Niestety, po ukończeniu remontu to cenne znalezisko zostało ponownie zasypane, a ułożona nad nim kostka brukowa w innym kolorze daje raczej symboliczne pojęcie o umiejscowieniu, kształcie i rozmiarach dawnej bramy.
Na przykład w Anglii taki fragment to to jest zabytek, chroniony na wszystkie strony i za pieniądze.
Na miejscu, gdzie dziś stoi budynek Podwale od jeden do siedem, była taka mini kamieniczka, dom nieduży, w którym mieszkało kilka rodzin i tam taki był wiejski krajobraz, ponieważ ktoś tam trzymał kozy, one się tam pasły oraz kury. I ci ludzie wylegali z tej kamieniczki i tam sobie siadali na jakichś ławeczkach, deskach, kocach i tak blisko rynku zawsze się tak troszkę wszyscy dziwili, no jak to tak, w środku miasta taki wiejski krajobraz. No wesoło było po prostu, bardzo taki sympatyczny ten. Zawsze jak tam idę, to przypominam, no proszę bardzo, tu się pasły kozy w środku miasta i chodziły kury.
Ale znacznie bardziej przemawiające do wyobraźni znalezisko odkryto nieco wyżej, tuż przy kościele świętego Jakuba. Przypomniano sobie wówczas, że jeszcze na początku dziewiętnastego wieku był to teren klasztoru dominikanów, z całym dobrodziejstwem inwentarza.
Byłem pracownikiem w pracowni urbanistycznej w Urzędzie Miasta. Tutaj pod tym budynkiem zaczął się wykop. Bardzo głęboki wykop. I co zobaczyłem, to przechodziło ludzkie dla mnie pojęcie. Spod koparki, tutaj w tym miejscu, dokładnie gdzieś w tym tu rejonie, bo jeszcze tu nie, ale tu i w tamtą stronę, zaczęły wyskakiwać fragmenty ludzkich szkieletów. Kości i to takie do zidentyfikowania bez specjalisty. Już nie ukrywam, byłem przerażony. Wróciłem do pracy. Powiedziałem to ówczesnemu architektowi miejskiemu, panu architektowi Koco, Gocowi, Goc. On wiedział o tym i mówi tak: niech pan se to odpuści, bo pan jest świeżo po studiach i po co ma pan zaczynać od takich problemów.
Odnalezione szczątki były zapewne pochówkami z przyklasztornego cmentarza, których nie przeniesiono ani po sekularyzacji klasztoru, ani w trakcie tworzenia się na tym obszarze miejskiej zabudowy w dziewiętnastym i dwudziestym wieku. Nieparzysta zabudowa ulicy Odrzańskiej została oddana w latach sześćdziesiąt siedem sześćdziesiąt osiem. Na parterze umieszczono między innymi dom książki, herbapol i sklep sportowy oraz kultową kawiarnię Piotruś, o której mówiono, że ma najlepszą kawę mrożoną na świecie. Przed wojną podobne funkcje usługowo-handlowe pełniła ulica Długa. Po odbudowie zmieniono jej charakter na mieszkaniowy, a handel przeniesiono do nowych pasaży na ulicę Odrzańską i Mickiewicza.
Cała znana dziś zabudowa ulicy Odrzańskiej wraz z blokiem przy Placu Mostowym od drugiej połowy lat sześćdziesiątych funkcjonowała wraz z pozostałościami zabudowy przedwojennej. Ten stan rzeczy widać na fotografiach z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku, ukazujących jedną z kolejnych inscenizacji przemarszu wojsk króla Jana trzeciego Sobieskiego.
Oni przechodzili przez plac Mostowy i na placu Długosza odbywało się przywitanie. Tak Czesiu Miłota tam odgrywał, zresztą moja bratowa też tam była jaka dama <laughs> dworu. Sobieskim był pan Wójcik nieżyjący. Zresztą miał podobny troszeczkę tą, tą twarz do, do tego wszystkiego. No była to, była to piękna rzecz.